Szczególnie raz w miesiącu. Haha. Jeśli wiecie, co mam na myśli. I dzięki takiej improwizacji, na przykład wtedy, kiedy chcę kogoś zabić i jestem w takim nastroju mordercy, to tego nie robię, ponieważ... O, kurhany z kobytu. Ponieważ tutaj powinien być... Aha, tam jest menhir.
Forwards.
Ponieważ na przykład wypowiadam jakieś zdania, rozmawiam z kimś normalnie na jakiś normalny temat i ktoś się może zorientować tylko przez moją intonację i przez te określone słowa, o czym wam wcześniej już mówiłam, że po prostu człowiek wściekły intonuje swój głos tak,
Now. Into battle we go. Now.
Back! We must drive them
że po prostu
Let's go.
back!
słychać jest, że on jest wściekły. Ale mi się odbija.
It's a trap!
We are in danger.
A dzięki improwizacji po mnie tego nie widać,
The servants of darkness are upon us.
bo jestem w stanie rozmawiać z kimś normalnie, tak jakbym rozmawiała na co dzień. Nie ty, wszyscy.
Attack.
A ty tu. Okej, oni tam sobie polecą. A my już załatwiliśmy wszystko, więc pozbieramy sobie lód i pogadamy z tamtym gościem. I kiedy... No i właśnie, kończąc, kiedy jestem wkurwiona, to rozmawiam normalnie i tylko poprzez moją intonację ktoś jest się w stanie zorientować, że ja jestem wściekła.
Your orders?
At your command.
To jest bardzo, bardzo przydatne. Bardzo, bardzo pomaga w codziennym życiu, ponieważ no, jeśli dobrze potrafimy ukrywać swoje emocje, to prawie nikt nie jest w stanie się zorientować, w jakim jesteśmy nastroju. Więc tak. No, podsumowując, improwizacja jest bardzo przydatna i nauka jej jest bardzo, bardzo pomaga w codziennym życiu. No. Więc tak, to jest koniec mojej pogadanki, która zajęła mi 40 minut, 35 dokładniej, tak. Potrafię się wygadać, potrafię gadać, jeśli chcę. Aktywowaliśmy Menhior, aktywowaliśmy. No i gadamy z nim i lecimy dalej z fabułą.
Who are you?
An emissary from the Order. Urias told me I would find you here. Let me take off your chains.
Have you broken out of the fortress? Aunir's light. Then there is still hope.
Potrzebuję maski.
I need the mask.
I understand. I already presumed you hadn't come on my account.
I hope you haven't told these creatures where it is.
Oh, yes, I did. I told them. I told them everything. Everything I knew. Believe me, no torturer could begin to imagine what these... Whatever the case, the undead know where it is. That's why they attacked the border fortress, because that's exactly where my part of the mask is.
To ta zapieczętowana... To ten zapieczętowany kufor.
It is in a heavy chest. I locked it with a magic spell. A confidant of mine has the only key.
Is it still in the fortress?
The chest? Certainly. As far as my confidant is concerned, I don't know. I just pray that she is still alive. Look for a wandering bard. Her name is Tana Songblade. She knows how to open the chest. I will rest a while and tend to my wounds.
Okej.
After that, I will return to the fortress. We'll see one another. Sometime. Good luck, Rune Warrior.
No, czyli wszystko się wyjaśniło. Teraz zapis, bo będziemy się teleportować, a ja się nie umiem teleportować. Się nie umiem. Uff. Twierdza. O. A! Udało się nam! Uhu! Małe zwycięstwo! Jej! Dobra. Idziemy z nią pogadać. Tana Songblade.
Welcome back.
Potrzebuję klucza Malikora.
I need Malikor's key.
Is he still alive?
Yes, and on his way here. He sends his greetings and asks you to open the chest for me.
Good. Here you have the key. Come along. I'll show you where it is.
Ale ja wiem, gdzie jest kufer. Klucz Malikola. Ona idzie? A, idzie. Tylko tak strasznie powoli. Możemy otworzyć? A poczekamy na nią. Nic nam się nie stanie. To jest parę sekund. Dla niektórych to może być wkurzające. A ja się powracam. Uiii!
Welcome back.
A, no. <laughs> Niepotrzebnie czekaliśmy. Ten ciężki kufer został magicznie zamknięty srebrnymi opaskami. Jezus Maria. Z przodu widać na nim srebrny zamek. Ło, w ostatniej chwili. A, skorzystaj ze srebrnego klucza. Przekręcasz w zamku srebrny klucz i opaski same spadają z kufra, który można już normalnie otworzyć. Jej! Maska! Uhu, uhu, uhu. Zobaczmy dziennik misji. Baza wirusów została za... Ma cały czas mam tą bazę wirusów. Wirusów, tak.
Krasnoludy. Kolejni krasnoludy. I pstryk, i pstryk. Właściwie to tutaj. Tu. Sobie poukładamy. Okej, mamy 17 poziom. Zyskaliśmy ostatnio 17 poziom. Zobaczmy. Na którym poziomie? O, już możemy. No to dajesz. 8. I następny na 20 dopiero ten. A tutaj sobie damy... A też damy sobie 8. Następne poziomy władujemy to w to. I tak musimy czekać. Ale nie, no się sędzi. 3 kolejne poziomy. Do następnych poziomów. O czym ja piszę. Co teraz? Ale co teraz mam zrobić? Bo ja nie mam zielonego pojęcia. Właśnie po to weszłam tutaj. Posegregujemy sobie, tak, pięknie. Pięknie. Dobrze znane. Oszust. Co do miejsca Siriusa, zdrajca, coś tam. Szukaj smoczy, czerwony adamant. Przy ziemi, aha. Maska Beliara. Korszar miażdżyciel. Odszukaj korszara i zgładź go. Na pewno nie ma go tutaj na tej mapie, ponieważ oczyściliśmy całą. Portalem ku kurhanom Skowytu. Będzie... Czekaj. Korszar dowodzi swoimi armiami z prostaje fortecy w kurhanach Skowytu, tak. Czyli musimy iść do kurhanów Skowytu. No to bez ociągania się przejdziemy tam. Jak już mówiłam, będę lecieć głównie misjami pobocznymi. Teraz. Nie będę się przejmować załatwianiem misji pobocznych. Może kiedyś jak... A, to ten. Może kiedyś, jak mi się zbierze, to wtedy sobie polecimy misją poboczną. Więc idziemy do kurhanów Skowytu. Będziemy musieli znowu wszystko budować od nowa, od początku. Całą naszą bazę zakładać i tak dalej, i tak dalej. Ale baza tych, baza. To będzie chyba baza... Którym się to... O tak. Musiałam być bliżej. Baza krasnoludów zakłada się dość szybko. O. O, to jest...
Human flesh.
The living are here.
Prepare the fighting forces. Inform my five field commanders. Have them stop the living until we're ready.
And if the five are beaten, my lord?
Then we will open the gate and drown the living in their own blood. They have yet to experience our true power.
Okej. Jesteśmy na samym początku. Tak. Zapowiada się ciężka przeprawa. Tak, tu jest monument. Tu jest menhir. A najpierw sobie, jak zwykle, oczyścimy miejsce. Tam był koło nas, o tu. Popielny włóczęga. Sobie go rozwalimy. Oczyścimy sobie tutaj ten teren, zablokujemy przejście i pójdziemy, polecimy sobie dalej.
We're under attack.
Tak. Tu jest kolejny. Ta sroka jest po prostu utrapieniem. O, będziemy się tak strzelać. Zakład, że jestem silniejsza. Posłuchaj. Dobra, teraz ten. Ja to oczyszczę. Uaktywnię menhiry. Stanę tu. Na straży. I zaraz, tak. Ale po kolei wszystko. Nie będę wam spoilerować. Chociaż w sumie mogłabym. Tak? I zabij go. Jezus Maria, te dźwięki otoczenia są naprawdę wkurzające czasami. Popielny rucznik. 3000 kamienia, to spoko. Mhm. I księżycowe srebro, ale nie ma tu żelaza. Czyli pewnie tam trochę... Zamknij się, sroko. Pewnie tutaj gdzieś trochę dalej jest żelazo. Ale skoro nie ma go blisko, to w takim razie stawimy na wojowników. Żelazo, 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 żelazo. Nie, musimy znaleźć żelazo. Nie ma bola. Tutaj gdzieś musi być żelazo. Zapiszemy sobie. Zapisz, zapas, zapisz, tak. Ty przejdź tu. A tutaj już zacznijmy ich budować. Polecę sobie do kopalni. A my się spróbujemy zorientować, czy jest gdzieś w pobliżu żelazo. Przy okazji tutaj trochę oczyścimy teren.
Stay with me, men.
Tutaj w ogóle będzie fajne walki. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, też gdzieś był jeszcze jakiś jeden menhir. Znaczy monument. Szkielet generała.
Co tu jest? To jest już chyba przejście do pierwszego. Ale gdzie jest żelazo? Spróbujemy tutaj po prostu pochodzić, poszukać żelaza. Ale z nadzieją, że je w końcu znajdziemy. Ponieważ jeśli nie ma żelaza, to znowu się uciekniemy do cheatów. No niestety. Będziemy mieli większego wyjścia. Stworzyli nam się.
Let's get started.
Let's get started. Wszyscy lecą? A, wszyscy, super. Więc idziemy. Tutaj chyba powinno być żelazo. O ile dobrze pamiętam. Zaraz się znowu okaże, że mam beznadziejną pamięć. Chłe, chłe, chłe. Strzelaj do szkieletu generała.
Enemies, beware.
Szał. Oh.
Rune warriors, stand by me.
O, rozwal go. No ale weź, że Jezus Maria, jaki kryt. Boże. No ich masakruje. Jest żelazo. A tutaj jest przejście. Co jest tutaj? Tutaj nie ma nic. Z tego co widzę, tutaj oni nie będą podchodzić, tylko będą podchodzić tu. Więc musimy się ustawić gdzieś tak tu, mniej więcej. Okej, oni idą z pierwszym kamieniem. Jezus Maria, coś się tam dzieje. Ja nie chcę wiedzieć. Będziemy musieli cały czas tutaj kontrolować mapę. Ale ja tutaj teraz się zajmę budową.
What do you want? Off we go. Let's get started.